Gdy zmieniamy, to się przemieszczamy w pionie, w poziomie i w wielu innych różnych płaszczyznach.
Dzień dobry.
Kolejny piękny dzień w słonecznej Kalifornii. Nie. Kolejny piękny dzień w Warszawie. Trochę śniegu, trochę zimno, ale nie jest tak źle, ponieważ z rana nie ma nic lepszego niż dobry trening, aby naładować na cały tydzień. Dzisiaj się troszeczkę stresuję, znaczy stresuję się od paru dni, bo ten tydzień jest dość ciężki, jeżeli chodzi o pracę do wykonania, ale już czwartek wieczorem będzie dobrze. Tak więc ćwiczmy. I ten tydzień będzie dla mnie wielkim wyzwaniem. Wielkim, bo w środę robię bardzo ważną prezentację, a w czwartek robię warsztaty. Szkolenie, warsztaty a propos chmury publicznej i będzie to coś, czego się boję, ponieważ będę to robił po raz pierwszy. Jak wiele razy w swoim życiu robię różne rzeczy, tak i to będę robił po raz pierwszy, dlatego trochę się boję. Obawiam się. Więc poniedziałek trwa w najlepsze. Uff, do pracy, rodacy. A jedziemy właśnie z Piotrkiem, zawieźć Piotrka na zajęcia, bo dzisiaj Piotrek ma zajęcia w szkole.
Nie, chyba przygody.
Przygody w szkole. Może być. Tak więc do zobaczenia za parę godzin. Oj, pada śnieg. Bardzo produktywny dzień. Wiem, że to pewnie ci nie pociesza, że miałem produktywny dzień, ale miałem ekstremalnie produktywny dzień. Udało mi się skończyć prezentację, którą będę robił pojutrze. Napisać artykuł, załatwić kilka wewnętrznych spraw i pracować nad warsztatem, który będę robił za 3 dni. Za 3 dni. Chciałbym Ci pokazać tę prezentację, którą będę robił pojutrze, bo myślę, że trochę wartości w tym też znajdziesz. Nie może o treści, ale bardziej o sposobie, w jaki ja robię prezentację. Więc jak pewnie wiesz albo nie, bardzo lubię robić prezentacje na wszelakie tematy. Moim zdaniem to jest najlepsza forma przekazywania wiedzy, ponieważ jesteś ty, po drugiej stronie jest ktoś, kto jest skupiony na tobie przez długi czas i jest szansa, oczywiście, że tej szansy nie zmarnujemy, na przekazanie pewnej idei, na przekazanie pewnej wiedzy, na zdobycie połączenia między tobą a twoim słuchaczem, słuchaczami, bo często jest ich dość dużo.
I jednym z takich moich wielkich marzeń wystąpienie przed 250-osobową publicznością, przed tysięczną, no i definitywnie przed 5000-tysięczną publicznością.
I teraz w zależności od tego, komu pokazuję i co pokazuję, robię to w różnych formach. Czasami nie używam ani jednego slajdu, po prostu otwieramy sobie okno przeglądarki i robimy coś. Czasami nie używam żadnego slajdu, po prostu mówię, odpowiadam na pytania. Natomiast przede wszystkim w branży IT są popularne slajdy, aby robić to w formie zwizualizowanej.
I gdy robię prezentację korzystając z PowerPointa, to staram się przynajmniej na zwykłych slajdach mieć albo coś humorystycznego, albo, co najbardziej uwielbiam, używać gifów animowanych. Ale też prostych rysunków bez dużej ilości treści,
bo jeżeli jesteś w branży IT, to zapewne wiesz, że u nas slajdy są bardzo mocno napchane w treścią, a ludzie tego nie lubią, ludzki umysł się strasznie męczy, szczególnie gdy robimy coś, co trwa dłużej niż 5 minut, a co się często zdarza. Ważne jest natomiast, żeby próbować eksperymentować z przekazem i nie jestem ekspertem w tych sprawach, powiem po raz kolejny, nie jestem ekspertem prawie w niczym, natomiast robię pewne rzeczy z dość dobrymi rezultatami.
I jedną z moich ulubionych aplikacji jest Prezi. Prezi pozwala robić prezentacje w różnych ciekawych aspektach, a przede wszystkim robić to w formie dość wizualnej, przechodzić między poszczególnymi polami i robić nawet wirowania, co jak się okazało na kilku prezentacjach wprawia niektórych w choroby lokomocyjne. I cała idea Prezi polega mniej więcej na tym, że gdy zmieniamy, to się przemieszczamy w pionie, w poziomie i w wielu innych różnych płaszczyznach.
Co sprawia, że jest to dość dobrze odbierane i zawsze wprowadza troszeczkę więcej emocji niż slajdy, gdzie mamy napisy czcionką, ósemką i prezenter czyta te napisy. Bo nie zapominajmy, że nie chodzi o to, żeby nauczyć wszystkiego, co jest na slajdach, bo ludzie nie zapamiętują wszystkiego. Zapamiętują chyba coś około 10% czy jeszcze mniej, nie pamiętam dokładnie. Natomiast chodzi o to, żeby przekazać pewnego rodzaju emocje i wizję i jak w tym filmie Incepcja, zaszyć pewną ideę w głowie człowieka, aby zmienił siebie, cały świat na lepsze.
Kiedyś też w Prezi robiłem taką wielką prezentację, o której wspominałem na tym vlogu, którą robiłem dla dużego przedsiębiorstwa o zmianie kariery. Jeszcze zanim robiłem vloga i bloga.
Tak więc przed prezentacjami, które trwają godzinę, 2 godziny albo coś w tych rejonach, zawsze robię prezentację wcześniej, raz, dwa, trzy razy, aby zobaczyć, jak się mieszczę w czasie i czy historia, którą opowiadam, ma sens. Gdy używam slajdów i chcę po prostu przekazać pewną ideę i wprowadzić uczestników danej prezentacji w pewien rytm, żeby przez następny dzień, dwa myśleli o pewnej idei i nie mogli spać przed nią, to trenuję to. Więc dzisiaj nie, bo dzisiaj dalej będę pracował nad warsztatem, ale jutro będę trenował wieczorem, aby pojutrze móc wystąpić o 10 z rana. Więc jutro poglądacie, jak trenuję wystąpienie o chmurze.
Za pomocą Prezi. I to by było na tyle na dzisiaj. Bardzo krótko, wybacz, ale mam dzisiaj dużo pracy. Wracam do pracy nad warsztatem, który będę robił w czwartek. Więc trzymaj kciuki, dzisiaj zapowiada się długa kolejna noc. Ale to nic, czasami tak trzeba. Zawsze myślę o tym, że już w piątek będę po wszystkim. Duża prośba, gdyż jutro będę miał jeszcze więcej pracy <laughs> niż dzisiaj i będzie mi ciężko nagrać dość dobre wideo. Zróbmy po raz drugi pytanie odpowiedzi. Jeżeli masz jakiekolwiek pytanie a propos rodziny, finansów, planowania, pracy, pieniędzy, przyjaciół, czegokolwiek, napisz w komentarzu. Jutro na te pytania odpowiem. Nie na wszystkie, ale na część. Jeżeli nie będzie pytań, czasami wymyślę. Więc warto. Tak mi się wydaje. Dowolne, trudne, łatwe, cokolwiek. Dziękuję Ci bardzo. Życzę robienia dobrych prezentacji, bo warto dzielić się swoją wiedzą. Każdy ma coś w swojej głowie, czym powinien się dzielić z innymi, aby uczyć innych, aby inni mogli zmieniać swoje życie, życie swoich firm, życie całego świata na lepsze. Więc powodzenia i do zobaczenia jutro.